Tylko loot z bunkrów Fortnite. W dzisiejszym odcinku naszym wyzwaniem będzie zwyciężenie gry, używając tylko przedmiotów, które znajdziemy w nowym bunkrze. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, zostawcie łapę w górę i subskrybujcie kanał. Oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzakYT w sklepie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. A więc widzowie, w dzisiejszym odcinku, jak już wiecie, możemy używać tylko lootu z nowych bunkrów. Na samym początku polecimy sobie na moją ulubioną mini świątynię, żeby znaleźć leczenie, zebrać matsy, znaleźć skrzydła i następnie poczekać na bunkry. A ze mną bunkier będzie otwierał oczywiście Rafa. Dzień dobry, witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Co prawda na te bunkry trzeba poczekać, więc y, dobrze by było zebrać matsy, dobrze by było zebrać leczenie i dobrze by było, żebyśmy nikogo nie mieli, bo nie mamy czym walczyć.
Dokładnie tak, widzowie, do czasu, kiedy my tego bunkra nie otworzymy, nie możemy podnosić żadnych broni, więc musimy na siebie mocno uważać, tak bardzo mocno. I na sam początek mamy tu skrzynię Olimpu, którą otwórzmy i dostaniemy... Powinniśmy dostać skrzydła, <laughs> a nie dostaliśmy. Miałem plan, że tu będą skrzydła. Ale widzowie, nie zawsze każdy plan się sprawdza, tak? Coś może pójść nie po naszej myśli. Rafa, pozbierajmy sobie masę maców i masę leczenia, plus zamienimy się w takich, można powiedzieć, tajnych agentów, którzy będą czekali na bunkier i walczyli o życie bez niczego.
W takich odcinkach zawsze dzieje się tak, że wszystko jest jak na złość. Słuchajcie, pierwszy przedmiot, jaki znalazłem, to była szara pompa. Drugi przedmiot, jaki mam, jest to A W P, której nie mogę zabrać, ale wezmę sobie na później amunicję, bo być może z bunkru wyleci fioletowa A W P z jednej ulepszonej skrzyni.
No właśnie, jeżeli chodzi o te bunkry, to mamy w nich trzy ulepszone chesty, mamy w nich bencha do zmieniania y, przedmiotów, mamy w nich te takie te ramki, jak to, jak byś to nazwał, te ramki z itemami. Ogółem mamy tam masę kozackich, widzowie, rzeczy.
Ja bym to nazwał walizki. Walizki i w tych walizkach mamy dużo nowych przedmiotów. Ja naprawdę liczę, że tam będzie jakaś awka. No bo jak wiecie, mityków żadnych później brać nie możemy, więc mamy tylko loot z bunkru i musimy wygrać.
To jest troszeczkę szalone, ale widzowie, damy radę, no jak nie my, to kto? Pierwsza strefa pokazała się na mapie, ale na niej nie ma jeszcze żadnego bunkru. Wydaje mi się, że to chyba od drugiej strefy się otwiera. Jak to było, stary, pamiętasz może?
Dokładnie działa to w ten sposób, że bunkry otwierają się przy trzeciej strefie, z tego co wiem. Być może coś do tej pory się zmieniło. Mam nadzieję, że nie i mamy gości nad sobą, więc ty lepiej tym samochodem tu nie jeździ, bo nam przyjdą.
Dobra, słuchaj, jak przyjdą, to najwyżej ich rozjadę, widzowie, tak zrobimy. I mamy tu impulsy. W ogóle ja mam pusty ekwipunek. Ja mówię, że trzeba zbierać leczenie, a mam puste eku. Czajcie, nic nie zebrałem, gratulacje dla mnie.
Ja jak na razie mam tylko yy, elektryczne granaty, nie wiem jak one się zawsze nazywają, i jedną potkę, więc naprawdę jest totalna bieda.
Ej, tu jest ta, tu jest ta, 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 ta sadzawka fortuny? Widzowie, jak to nazwać? Tylko że to nie działa w ogóle. To by było mocne, jakby dawało jakiś lód. Nadal wróżę twoje losy, zajrzyj później. Przecież ona mi pisała, zajrzyj później jakieś pięć dni temu.
Stary, dawaj tutaj do mnie, bo znalaz- znalazłem trzy beczki do leczenia. I tak, jak ta strefa się zamknie, to się musi pojawić jeszcze jedna i jeszcze jedna. I mamy gości z Hadesu zaraz obok nas. Musimy na nich mocno uważać.
Czyli to jest aż takie ciężkie? My mamy tyle czasu wytrzymać bez broni? Ty chcesz mi powiedzieć?
Właśnie ten odcinek to bardziej przetrwanie, dopiero granie. Musimy też uważać, bo na pewno na te bunkry polecą goście, więc tam naprawdę będzie się działo.
No to wsiadamy na motor. Tak w ogóle nie wiem, czy widzicie, ale zabrali dwa medale przy nas. Powiem wam jedno, nie chcę spotkać tych ludzi.
Ja powiem tyle, że tutaj gdzieś w tej okolicy powinien być też bunkier, więc możemy się trzymać blisko jakiegoś bunkra, bo być może akurat będziemy mieli szczęście i on się otworzy. Nie wiem, ile się otwiera tych bunkrów naraz, ale co najmniej dwa.
Ja zazwyczaj mam takiego farta, że blisko mnie bunkier się otwiera, więc liczmy, że dzisiaj też będę miał takie szczęście.
Ej, lecą, lecą, lecą nade mną. Yy, samochód, samochód, weźmy do samochodu, chodźmy.
Widzowie, uciekamy, uciekamy, uciekamy stąd. Nie możemy się wywa... Apteczka, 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 widzowie, apteczka to jest, to jest złoto. Teraz apteczka to jest złoto, dobra, mamy to.
Ło, ty! Ale na wprost ich pojechałem. Yy, możesz budować, ja już tutaj byle opony, oponę, zostaw oponę. Gościu, zostaw oponę.
Tak, chłopy troszeczkę na nas się skupiły. Ej, bijcie się między sobą, dobra? Dajcie nam żyć.
Zmiana samochodu, zapraszam.
czterdzieści dwie osoby do końca meczu. Ej, ogółem naszym celem, Rafa, tak jak już wiemy, jest wygrać grę. Tylko pytanie, czy to się uda. Czy my w ogóle dożyjemy do czasu, kiedy bunkier się otworzy, widzowie? Nie mam pojęcia.
Zobaczcie na to, mamy już drugą strefę, która się pojawiła, więc ona prawdopodobnie jak dojdzie, to dostaniemy trzecią strefę i wtedy zaczną otwierać się bunkry, zanim ta strefa kolejna dojdzie.
Dobra, no to musimy być teraz mega czujni. Musimy być mega czujni, obserwować te bunkry, no i polecić na najbliższy, albo raczej na najbezpieczniejszy.
Ja proponuję jeszcze zrobić tak, lećmy na jakąś lokację, nawet na ten most, który jest przed nami i zbierzmy sobie leczenie, bo ja mam tylko i wyłącznie cztery potki. Jak tam będzie zadyma, no to możemy szybko skończyć grę.
Hakujemy sobie skrzynię z pociągu, bierzemy leczenie i lecimy do bunkra. Ej, kroki! Nie, proszę, żeby nam... <gasps> Jo, czy ty to widziałeś? W razie w mam kulki.
Ej, tylko pytanie, czy im się udało wskoczyć, czy nie? Oni chyba spadli z mostu, ty. Dobra, nie, jest za mostem, uważaj, uważaj, bo chyba z, z A W P celuje, ale nie wiem, czy ma celownik.
Ej, bo ten pociąg to nas za strefę wywozi. Widzowie, wysiadka, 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 bo nie będziemy mieli bunkru. Ej, strzelają. Jasny gwint.
Dawaj do samochodu, pojedziemy za pociągiem, bo szkoda będzie tej e, skrzynki, no nie? Bo z niej pewnie wylecą jakieś fajne przedmioty, więc ja polecę, wow, ja polecę tutaj.
Dobra, widzowie, skrzynia, dawaj itemy, dawaj itemy. Mamy apteczkę, mamy potki. Dobra, jest sztos, jest bardzo dobrze. No teraz nie możemy się wywalić.
Musimy się teraz dobrze skupić i e, pomyśleć, gdzie będzie najbliższy bunkier. On na pewno się pokaże na ekranie, ale dobrze by było już wiedzieć, żebyśmy wiedzieli, w którym, w które miejsce się kierowia, kierować.
Widzowie, ja już obserwuję mapę. Rafa jest kierowcą, ja jestem dzisiaj pilotem w tej podróży. No, bunkry, dawać bunkry. Proszę, dawać bunkry.
Ej, za nami!
Ej, bunkier się za nami pojawił! Stary, jaka była na to szansa? Ja miałem mówić, że pojawił się jeden, drugi, trzeci i czwarty daleko, ale widzowie, na szczęście też jest jeden przy nas.
Jest jeden przy nas, ale naprawdę, ja tutaj, chłopie, zrobię jakieś budowle, żeby oni, żeby oni nie czuli się bezpiecznie podchodząc do tego miejsca.
To jest dobry plan, również tutaj troszeczkę zabuduję. No chłopie, dawaj, otwieraj to, gościu. Widzowie, drzwi bunkru zjeżdżają na dół. Uwaga, wchodzimy. No i Rafa, te, teraz tak, teraz tak. Zobaczmy po kolei, po kolei. Pierwsza mityczna skrzynka dla mnie wypada z niej. Uuu, A W P, to mi się podoba. Zabieram A W P i mityczny grom Zeusa.
Przychodzi teraz pora na mnie, zobaczmy, czy będzie ta... Ale jest shotgun, ty, jestem zadowolony, jestem mega zadowolony, no i jest jeszcze jedna skrzynka tam.
Widzowie, skrzynia numer trzy, mam nadzieję, że też dostanę... Ej, do S M G, stary, dobrze nam dało. S M G, Pompa i do tego A W P. Idealnie. O, widzę, że ty się tu na złoto czaisz. Nie, no co ty, po pół na pół.
Ej, myślałem, że zakrzak nie zauważy. Ja sobie y, dam y, tłumik y, do pompki i dam sobie jeszcze coś. Dajmy sobie jeszcze ten szybki jakiś chwyt. Pierwszy raz tego używam.
Czekaj, czy tu jest w ogóle jeszcze jakiś shotgun? S M G-ki, to mi się średnio przyda. Yy, serio nie dało nam... Ej, ja nie mam pompy, widzowie, trochę lipa, ale weźmy jeszcze ten karabin na później. Chociaż w sumie po co mi jest ten karabin? Jak mam kozacki S M G, to po co mi karabin? Halo.
Ej, stary, ja otwieram jeszcze tę skrzynię i zabieram sobie mm, S M G-ka. S M G-ka jest jeszcze jeden kałach, bo nie wiem, czy w ogóle zauważyłeś, że coś takiego tutaj mamy.
Ja sobie teraz kupuję szybko lunety do S M G. Że dobra, widzowie, wygląda to spoko. W moim ekwipunku S M G A W P. U Rafy to, co teraz widzicie. dwadzieścia cztery osoby do końca meczu. Wjeżdżamy w każdego.
Goście są nad nami po lewej stronie. Nie wiem, czy to widzisz. Oni mogą mieć A W P. E, możemy na nich równo wjechać, jak chcesz. Widzisz go tam u góry?
Widzę, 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 właśnie celuję. Ajajaj, nic z tego.
I wjeżdżam na niego. Nie wiem, czy on nie jest jeden. Gości mamy jeszcze po prawej, ale wjeżdżam na niego, stary. Wjeżdżam. Damy, damy sobie radę. Naprawdę damy sobie radę.
Słuchaj, ja myślę, że damy, widzowie, no oczywiście. <gasps> A może jednak sobie nie damy, bo właśnie dostałem A W P przez szybę. Ale jak ja dostałem A W P przez szybę? Jakim cudem? Mieliśmy szybę wybitą?
No właśnie nie, bo ja... Oj, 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 oj. Dobra, wsiadłem.
O, dobra, impulsuję, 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 bo prawie zginąłem. Zimpulsowałem jak coś.
No ja mam przypał, bo się tak, chłopie, zategowałem. Jadę, jadę, jadę.
Czemu ja z sejfu nie zabrałem leczenia, widzowie? Czemu ja nie wziąłem z sejfu leczenia? Z bunkru.
U mnie jest bardzo kiepsko, musisz mi pomóc w razie czego.
Ja już tam na ciebie patrzę, tylko do mnie też biją.
Okej, ja się ewakuuję do ciebie.
Ej, dobra, nie spodziewałem się takiego oporu ze strony tego chłopa akurat. W sensie to było mocne.
Weź chwilkę do nich pobij, proszę, żeby oni się nie skupiali tak na mnie.
Nawalam pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, biało, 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 biało. Dobra, jest git, tylko ja mam pięćdziesiąt H P jak coś.
Ja już mam bardzo mało wszystkiego.
O, sto szesnaście za W P dostał ten nad tobą. Ja nie mogę, no jakbym tak powalił go.
Jest bardzo ciekawie. Ja mam jeszcze leczenie. Nie wiem, gdzie są goście dookoła mnie. Mam siedemdziesiąt maców i brak samochodu w razie W.
Oj, oj, oj. O, nie brzmi za dobrze, no ja nie mam leczenia. Żeby sobie się zrobili w takiej sytuacji. Chyba że pójdę do ciebie, wiem, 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 wiem. Pójdę do ciebie kulką i przelecimy sobie razem.
Tak, tak, bo ja mam soczek, dawaj. I soczkiem wylecimy bardzo daleko, dawaj, bum.
Plecy, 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 plecy jeszcze.
Stuwa.
Dobrze, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja mam takiego loła. Dobra, bierz sok i uciekamy.
Dobra, dawaj.
Okej, widzowie, kulka, wyskok, jest git, jest git, raczej jest git.
Yy, dawaj na domek może tu, co? Mam skrzydła. Zbierajmy trochę maców, chyba że ty jesteś dużo dalej. No ja mnie tak daleko nie dało.
Jakoś mega daleko nie jestem, jest trochę luzik, yy, tylko to leczenie. Strasznie mnie to boli, widzowie, że mam tak mało H P, boję się trochę tego.
Ej, gościu jest tu za drzewem u mnie.
Za wupą u góry, ale by dostał.
Ej, biało, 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 ale dostał. To nie mam maców.
Nice, nice, nice. Dobra, idę do ciebie, idę do ciebie.
On jest za... dwadzieścia sześć.
Będzie dziesięć H P ma.
Nawalam też, nawalam, nawalam, leży, leży, dobra, jest, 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 bardzo dobrze, jasny gwint. Kolega idzie, kolega idzie do, do mnie? Nie, jest u niego chyba. A jest u niego, jest u niego, jest u niego, Zeus, Zeus, Zeus. Dobra, widzowie, Zeusujemy, nie ma szans, że on z tego wyjdzie biało, zero i giniesz, kolego. Łatwo, łatwo, widzowie, mamy to.
Słuchaj, biorę aptekę jak mogę, zabieram ją, zabieram wszystko, co tutaj jest i lećmy do strefy.
Ej, ale przyznajcie, że ta walka to była mocna, w sensie tu się tyle działo. Masakra, widzowie, ale wyszliśmy z tego.
Ja tu widziałem grzybka i kokoska, zabieram to dla siebie. I nie wiem, czy wiecie, ale teraz możemy to jeść w ruchu. Taka ciekawostka.
trzynaście osób do końca. Kolejna strefa pokazała się na mapie. Zobaczcie, ile tu jest medalionów. Widzowie, ja się trochę tego boję, ale wierzę, że nam się uda. Tylko bez tej pompy to jest tragedia. Ja, ja naprawdę no, to, nie jestem przyzwyczajony do takiego czegoś.
Ja znalazłem tutaj lód, jest tam trochę maców, jakbyś chciał. Wyskakuję na skrzydłach i idę szukać sobie coś do leczenia.
Patrząc na mój ekwipunek, ewidentnie brakuje tutaj też leczenia, więc znajdźmy sobie i wygrajmy tą grę. Ej, zobacz, co my tutaj mamy, Rafa. To jest bunkier, ale niestety załańcuchowany. Moim zdaniem te łańcuchy powinno dać się zniszczyć. Mielibyśmy kolejny lucik.
No właśnie szkoda, że nie mamy jeszcze jednego bunkra, ale możemy się dowiedzieć, gdzie się, gdzie otworzył się jeszcze jakiś bunkier, bo zawsze możemy do, jeszcze do jakiegoś jednego wejść i zebrać jakieś leczonko.
Właśnie problem w tym, że wszystkie są za strefą, ale nie wiem, czy ty wiesz, co też jest za strefą. Wszystkie medaliony. Oni tam walczą i my moglibyśmy wjechać na trzeciego. Może to nie jest głupie. Ej, be, płynie, płynie. Czekaj, widzisz to?
Ta, widzę, widzę, dawaj go stary, go stary.
czterdzieści sześćdziesiąt dziewięć. Biało. Dobra, leży, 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 leży. Jan Serce sześćdziesiąt siedem. Sorry, Janek, wybacz. Dobra, Janek Serce dobity. Biorę z niego itemki. Jeszcze jeden. O, ups, kolegę chyba zabolała lekko głowa.
Na pewno mamy gości bardzo blisko mnie. Ja nie wiem, czy to nie jest duo, które ma te medale, bo oni strasznie blisko siebie się przemieszczają.
Ej, w sumie może to być duo, bo ja myślałem, że oni walczą, ale ta walka byłaby trochę długa i szłaby przez dużą część mapy, więc oni mają trzy medale. Widzowie, jak my mamy wygrać z kimś, kto ma trzy medale? No dobra, chociaż ich nie leczą, to jest taki plus.
Ja tak jeszcze patroluję tutaj teren, czy tutaj kogoś nie mamy, ale wygląda na to, to że oni wyeliminowali... Co to było, ty? Ja cię kręcę, oni gdzieś muszą być tam.
Ej, jakby on tak użył Zeusa, to ja uży, używa, nie, skrzydłami leci.
Czyli ich mamy na wprost, na górce. Tam jest na pewno jeden, tylko czy jest drugi? Tego nie wiem.
Wydaje mi się, że tak. Wyleciał tymi skrzydłami, ale no nie trafię. To jest mega ciężkie, widzowie, żeby trafić kogoś na tych skrzydłach.
Właśnie szkoda, że nie ma... O, jest, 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 ale dwadzieścia tylko dostał.
Ode mnie też dwadzieścia cztery, dwadzieścia... Ło, kraka ma, kraka ma!
Ty, to wlatuje na niego, wlatuje. Bum. Dobra, jest blisko. Ty, a czemu ja dostaję z jednej strony? Aha, ej, dwadzieścia sześć biało. Niepotrzebnie.
I dobra, Rafa, ja tam wlatuję yy, syreną. <laughs> Orłem, syreną, co ja w ogóle gadam, widzowie, lec, zginie, zginie, proszę, zginie. Dobra, leży, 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 jeden na jeden jestem.
Ej, bardzo ładnie zakrzak. No i go, no proszę państwa, mamy to.
Proszę państwa, osiemdziesiąt siedem dostał i proszę państwa, trochę jestem zestresowany, podmieniam mi ścianę. Ej, gdzie ty zginąłeś?
Masz...
Ja chcę twoją pompę.
I stary, masz grom, możesz go zgromić.
Tak zrobię, tak zrobię, tylko...
No ona jest tam, gdzie jest karta, nie? Ona jest tam, gdzie jest karta.
Dobra, widzowie, gromuję. Nie wiem, gdzie on jest.
Lewa, lewa!
O, tu, dobra, nawalam, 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 nie dostał.
Dostał czterdzieści.
Jezusie, co jest Zostawcie mnie. Dobra, pompa Rafy. To jest twoja pompa? Tak, ten tactical, nie? Mogę.
A, ale patrz, chłopie, no pewnie, że możesz, bo to z bunkra, nie? Trzeba się dzielić. Masz tutaj dużo maców, dużo wszystkiego. Ja bym przejął sobie H G na twoim miejscu.
Tak, zrobimy, widzowie. Przejmijmy sobie H G K. Czy on jest ko... Weź te skrzydła! pięćdziesiąt dostał. Dobra, ziomek, nie, tak być nie może, tak być nie może. Ty nie możesz mnie tak atakować. Słuchajcie, używamy groma. Dostał czterdzieści. No, czterdzieści biało. Dobra, lecę, lecę. Oj, kolego, to był twój błąd. To był właśnie twój błąd. Wygrywamy lutem tylko z bunkru.